Oh, God. We just got intel on Red Star Rising. Listen carefully. Archangel is a key regulator platform in Cell's new wireless energy grid. But that's not all it does. The system's massive power store can be discharged via a broad area directed energy weapon, meaning assured destruction of hostile elements and metropolitan area depopulation events.
Dlaczego cel ciągle musi mi robić w poprzek?
Muszę wyprowadzić wszystkich poza obwód.
Marnujesz tylko czas.
Muszę ocalić jak najwięcej ludzi.
Nie, to nie ma znaczenia. Nie skończy się jak w Linksze. Archanioł posiada gigantyczny magazyn energii. Jeśli przekażą całą tę energię z powrotem Sepidowi Alfa, to wywali w ziemi gigantyczną dziurę. Nie będzie już ziemi.
To co możemy zrobić?
Podłączyć się do neuroprzekaźnika Sepidów. Jak im zajrzę do głowy, to może uda mi się znowu ich uśpić. Odwrócić przebudzenie. Bez zagrożenia ze strony Sepidów cel odwoła Archanioła.
Chcesz się połączyć z Sepidami? Prorok, ty ledwo wytrzymałeś nawet wtedy, kiedy twój łeb miał ochronę. Teraz zabezpieczenia są zdjęte, a to oznacza, że nanity w twoim nanokombinezonie są wolne. To znaczy, że mogą się przekształcić w co chcą. Mogą przyjąć dowolną postać. Możesz stać się Sepidem.
Jestem skłonny zaryzykować.
Prorok! Prorok? Jesteś tam? Wszystko okej? Oni cię nie atakują. Myślą, że jesteś Sepidem.
Nie, nie jakimś Sepidem. Myślą, że jestem Sepidem Alfa.
Prorok! Prorok! To zbyt niebezpieczne. Sepidzi przejmą nad tobą kontrolę. Prorok? Lawrence!
Nie! Nie, nic mi nie jest. Wszystko dobrze, okej.
Czuję zbiorową świadomość. Rany. Ale moc. Już wiem. Ich myśli i energia to jedno i to samo. Gdybym tylko... Kurwa.
Co jest?
To prawdziwy Sepid Alfa.
Uciekaj stamtąd, prorok!
Ja! Moc mojego skafandra nie spada. Ja nie... To mi nic nie robi. Broń Sepidów jest silniejsza. To koniec.
Prorok, musimy się migiem połączyć. Sytuacja się komplikuje.
Nie wyszło, ale zbiorowa świadomość Sepidów to czysta energia. Jeśli dopuszczę ich trochę bardziej, to przejmę tę energię.
Prorok, wracaj tu i słuchaj. Mam coś więcej na temat Archanioła. Już jest na orbicie przejściowej. Może być nad nami w ciągu godziny. Wiemy też, że korporacyjni ewakuowali się poza jednym ośrodkiem, jakieś pięć kilometrów stąd. To musi być punkt dowodzenia satelity. Przerzuć mnie tam, to razem wyłączymy tego Archanioła. Pomożecie mi, żołnierzu?
Tak jest.
Prorok, Claire, mój oddział. Sepidy rozwaliły transporter. Możesz... Pomóż nam, prorok. Nie wiem co. Chyba nie uda nam się z tego już wyjść.
Trzymaj się tam! Pięć minut, okej? Jeszcze tylko pięć minut. Claire? Claire! Niech to szlag.
Prorok? Słyszysz mnie? Prorok!
Słyszę cię. Jak sytuacja?
Prorok! Dzięki Bogu. Ponosimy ciężkie straty. Romeo dwanaście zabezpieczył obwód, ale... Prorok, jest dramat. Końca nie widać. Ciągle ściągają nowe sepidy.
Nowa fala, od północy!
To bez sensu! Nigdy się stąd nie wydostaniemy!
Słuchaj no, jeszcze raz wyskoczysz z tym defetyzmem w eterze, a osobiście wyślę cię do Sepidów w charakterze jednoosobowego frontu. Przyjąłeś to?
Nie, on ma rację. To bez sensu.
Prophet, evac is a no-go. You should finish your mission. Stopping Archangel is our priority. You're just wasting time here. I wish we'd got off to a better start. We would have made a great team. Good luck.
Dowódco Romeo, tu Romeo jeden. Sęp na chodzie, gotowi do ewakuacji. Odbiór.
Michael! Wró-